Cześć, witajcie, z tej strony Tobiasz, witam was w kolejnym filmie na moim kanale, standardowo już. Bardzo dużo strat na tym polu. Mamy tutaj takie dwa fajne kawałki, 60, nie, 43 chyba i 20 coś. Także ponad 60 hektarów, a jeszcze tam jest jakieś taka 4 hektary, taka łąeczka. Kto ogląda mnie tam od dłuższego czasu, ten wie, tam właśnie uprawialiśmy tą łąkę na 3 razy talerzówką i to była się na ta kukurydza. Uprawialiśmy to właśnie tutaj teranem wtedy i w sensie te pola teranem uprawialiśmy i sialiśmy w to. Sialiśmy też również tu i nawóz. Generalnie kukurydza pomimo tych strat i tak ładnie sypie, bo jest tam około 10 ton, także jak na ten rok całkiem spoko. No ale no niestety, no 9:02 zatrzymałem kombajn, włączyłem sobie na wydmuchanie, żeby mi się tam sita lekko wyczyściły, bo troszeczkę tego szronu z rana znowu jest. Celowo nie robię sobie tamtego poprzeczniaka ani nic, tylko zrobiłem sobie tu od przodu, żeby ciężarówki, nie ciężarówki, ciągniki mogły zawracać i jeżdżę tutaj właśnie gdzie jest to od samego rana to nasłonecznione, tak żeby po prostu tego szronu troszeczkę jak najmniej wciągać tego kombajnu, po prostu później jak tam ładnie to, mam nadzieję, przeschnie, to sobie wjedziemy tam. No na razie nic, na razie czekamy. Czekamy i czekamy i raczej czekać będziemy. Pierwsze zestawy, widzowie, przyjechały, dzisiaj ładujemy na ciągniki. Przeładowcza sypie się już tam na kolejny, pierwsze dwie przyczepy, w sensie dwa zestawy, bo po dwie przyczepy chłopaki mają. Jak widzieliście przed chwilą, szkód dość dużo. Szczerze powiedziawszy, to nawet bardzo dużo tutaj na tym polu jest. Te poprzednie pola widzieliście, to co mówiłem, że świeżo poryte było, ale dzików nie było widać. A tutaj świeżego porycia nie ma, ale strat bardzo wiele. John Deere 196 195M i tam jest też coś podobnego. Spójrzcie, widzowie, co tam się dzieje. Widzicie na przyczepie? Nie chce się to osypywać, przymarzło. Tyle żeśmy stali, że przymarzło. U mnie też ze zbiornika nie chciało to tak fajnie lecieć. Nie wiem, czy to tak widać na... Gdzie taka ściana się robi. Dosłownie taka ściana, bo mróz jest, chwilę postało i niestety lekko przymarzło. No na dodatek wilgotność nie pomaga. Widzowie, zestawy prawie załadowane.
Jeszcze jeden zestaw dojechał, ale niestety awaria. Awaria, a szkoda, bo mogłem chociaż, czy fajnie by się udało zasypać to wszystko i wtedy. Ale na szczęście wszystko to, co być powinno, jest na miejscu. Co prawda uleciało łożysko, ale ja jestem przygotowany na takie rzeczy. Także zaraz wymieniam i jedziemy dalej. Sobie na chwilę sytuacja troszeczkę odwrotna. Teraz chłopaki czekają na mnie. Trochę ich się tu zjechało, ale to z racji tego, że miałem dwie małe awarie i tak to wyszło. Sypiemy teraz na końcu, bo będziemy przecinać pole. Ale już kończę, bo operator chce się ze mną przejechać. Także dogramy później. Patrzcie widzowie, znowu dziczki. Trochę większe, ale na szczęście wszystkie uciekły. I się tylko znalazły z matką. Nie wiedzą, gdzie uciekać. W komentarzach pod ostatnim filmem dużo osób pisało, że podgrzewacz do sit by się przydał. No i że Claas powinien to... O, ptaszki nam towarzyszą, że Claas powinien o tym pomyśleć. No generalnie wiecie, ten rok jest taki dość specyficzny. Nie wiem, ja no nie mam za dużego doświadczenia w takim koszeniu. Nie pamiętam jakichś takich długich lat. Także myślę, że no dawno takiego roku nie było, gdzie tak długo kosili. No i wiecie, tu jest 38 na ten moment. Praktycznie cały dzień kosimy w okolicach 40. Także no <laughs> to po prostu taki rok, takie warunki dzisiaj, a nie, że gdzieś tutaj jakiś błąd konstrukcyjny czy coś takiego. Żałuję troszeczkę właśnie, że nie mam zgranych tych ścieżek z tego siewu, co żeśmy tutaj siali, bo dużo lepiej by się pracowało, fajnie by to jeździło, zwłaszcza że teraz tutaj jest bardzo dużo szkód, ale to naprawdę dużo. I po prostu są takie place, że no nie widać, gdzie są rządki, nie? Generalnie jak sobie zrobię przecinkę, to luz i właśnie staram się robić sobie przecinkę tam, gdzie po prostu całe rządki są od samego początku do końca, żeby mi to tam gdzieś po drodze nie uciekło, bo właśnie wychodzi tak jak teraz, nie? Że właśnie wychodzi mi, że o, widzicie jaki plac tutaj, to w ogóle nie ma kukurydzy. Mimo to, że była zasiana i jakoś mokro też nie było, nie? Bo właśnie mówię, że jakbym nie trafił tak w te ścieżki, w te rządki, no to później by mi tutaj zostało, nie wiem, 3, 4, znaczy no 3, 4, no nie trafi w zależności tego, jakbym bardzo się pomylił. No, dlatego mówię, tak zapobiegawczo wolę sobie zrobić te rządki, czekajcie. Przecinkę wolę sobie zrobić po prostu tam, gdzie są te wszystkie rządki. Co prawda ścieżki już mam tam, przepraszam, mam to jakoś tam ustawione i mniej więcej ten GPS się zgrywa, no ale nie jest to idealne, nie jest to co do rządka. To mam go po prostu teraz tak orientacyjnie tylko i wyłącznie.
Nie wiem, ile jeszcze zestawów dzisiaj przyjedzie. Mamy godzinę 17. Czy cokolwiek jeszcze dzisiaj przyjedzie, no ale dzisiaj już było dość, dość fajnie, bo musimy się teraz wysypać. Musimy się wysypać, bo będę robił przecinkę właśnie. Dzisiaj mamy już dość fajnie, bo według GPS-u 27, czyli tam troszeczkę trzeba odjąć, bo GPS, jakby widzicie, robi te nakładki i on też w tym miejscu tutaj też liczy. A do jakby rządków skracania mam tutaj i no ja skracam, ale tutaj się to nie skraca, także różnica zawsze jest między, czy powinna być, jeżeli ktoś dobrze jeździ, znaczy dobrze, no jeżeli po prostu skraca te rządki, w tym skracaniu chodzi o to, że po prostu header teraz liczy nam na te 16, na 12 rządków, nie? I po prostu jeżeli jeden rządek jedziemy z klina i go nie zbieramy, o patrzcie, jak ptaszek sobie tu siedzi. Dzień dobry, panie. No, chciałem wam pokazać, jak wybierać, znaczy jak robić przecinkę, właśnie jak znajdywać te rządki, te siewniki, ale oczywiście standardowo zabrakło mi pamięci. Nie mam pojęcia, czemu tak jest. 60 ton na godzinę przy wydajności no 10 ton. Generalnie moglibyśmy troszeczkę więcej, ale akurat tak jak jedziemy, to jest dobrze, bo przyczepa się wyrabia. Nie mam pojęcia, co się dzieje z tym telefonem. Potrafię zrobić 10-20 giga miejsca, nie wiem, mija parę dni, nawet w sumie tydzień, może max tydzień i telefon sam zapełnia jakby te miejsce. Nie wiem, muszę kupić chyba kolejny, albo nie wiem, co zrobić z tym, gdzieś to zrzucić, bo bardzo mnie to denerwuje. Czasem mam jakąś wizję, chcę coś nagrać, a kurczę no kolejny raz mi zabrakło tej pamięci i właśnie to, co mówię, nawet jak zrobię miejsce, usunę, to później nie mogę tego wyrenderować na telefonie, bo twierdzi, że brakuje miejsca, mimo to, że miejsce jest, mimo to, że usuwam pliki, nie wiem. Może kupię kolejny telefon, właśnie taki tylko typowo, żeby był do nagrywania, a ten zostawię sobie po prostu do takich swoich spraw. Nie wiem, denerwuje mnie to bardzo, bo mówię, bo czasem mam jakąś taką wizję, żeby coś wam nagrać, pokazać, a nie ma pamięci, no. Tu generalnie zaraz będę dojeżdżał do... A właśnie, ktoś jeszcze pytał, co zrobiłem w rękę. Zamarzła nam przyczepa ta Anna Burger. Ta, co właśnie teraz jest tutaj. Przepraszam, no i otwieraliśmy żmijkę, żeby tam skuć ten lód i właśnie gdzieś tam się zadarłem za tego i takie małe ała mi się zrobiło. Generalnie nie wiem, czy powiedziałem właśnie już, czy nie, bo nie wiem, czy się nagrało. Jak szukać tych ścieżek, gdzie to tam przecinać. Właśnie tutaj było siane dwunastką, także no pasuje mi idealnie pod ten siewnik, pod ten moją przystawkę. To chodzi o to po prostu, że rządki albo są blisko siebie, bliżej gdzieś, no to wiadomo, że jest łączenie siewnika, albo znowu są daleko, szeroko. To też wiadomo, że jest łączenie siewnika, albo tak z klina po prostu wjeżdżane, nie? No, także tak tu się powinno mniej więcej przecinać.
Żeby właśnie pasowało. No, akurat się udało trafić, że mam tu jeszcze troszeczkę wygolone pod tego poprzeczniaka, bo nie robiłem po prostu całego dookoła, bo to co wam mówiłem, że zostawiłem sobie, żeby tam te słońce mi troszeczkę to wysuszyło, w cudzysłowie oczywiście, bo to nie wysuszyło, tylko jeszcze właśnie bardziej zmoczyło, bo ta woda puściła, ale chodziło o ten szron, żeby tak nie szedł do tego kombajnu. Czekajcie, bo żebyśmy trafili dobrze, no się udało, no. Chodziło bardziej o ten szron, żeby nie szedł do tego kombajnu. No i też nie objeżdżałem do końca, bo nie było sensu, bo nie wiedziałem kiedy w sumie ile nie ciężarówek, tylko ile ciągników przyjedzie. Także tak to wygląda. No dzisiaj za bardzo nie wychodziłem z kombajnu, także nie było co nagrać na zewnątrz. Te dwie awarie takie małe co miałem, myślę, że jutro to ogarnę, albo w sumie jeszcze dzisiaj na Fajrant. Coś mi szczelina nie chce się ruszać, też muszę tam do niej zajrzeć, ale możliwe, że tam mi te złącze przymarzło, bo ostatnio też to czyściłem, też miałem zamarznięte. Nie wiem, godzina 17, to może żeby nie przedłużać, żeby wam wrzucić to jeszcze dzisiaj w jakiejś normalnej godzinie. Widziałem, że tam ostatnio fajnie się to ruszyło, ale właśnie dostałem kilka fajnych komentarzy odnośnie tego, że taka forma, gdzie takie krótkie ujęcia z całego dnia dużo lepiej się ogląda i tak może to zrobimy. Widzowie, jeszcze taka akcja na sam wieczór. Załadowane dwie full przyczepy i John Deere nie może dać rady wyjechać. Generalnie, bo się ślizga tutaj, dlatego, nie? Stoi troszeczkę tak tutaj zapadnięte. A tutaj jest ślisko i nasz akcjonek będzie mu pomagał za chwilę. Pojechali chłopaki po linę i spróbujemy go podciągnąć. Generalnie kusi mnie, żeby iść i tam się pobawić. Przód, tył, przód, tył, ale to nie nasz ciągnik, to kurczę nie będę ruszał. Akcja, reanimacja, widzowie. No niestety za obciążnik, bo nie idzie tam go opuścić. Ale on ma mu tylko tu... Aha, no, miał mu tylko tu pomóc. Ale lina powiedziała papa. Druga próba. Czy się uda, czy się nie uda. Dawaj, bo mi się klisia zaraz kończy. Tam zaciągają chłopaki. Chyba się wyślizgnie jednak. No. Johnny buksuje. No. Tylko tyle mu trzeba było. Jedź, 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 jedź. No i dobra, opanowane. Klasik pomógł i jest dobrze, już wyjedzie.
Dobra, kończymy, bo to zaraz będą pewnie niecenzuralne słowa. Ej, ej, ej. Światła się niestety odbijają, ale generalnie zjeżdżamy tutaj na bazę. Zostawiamy mój kombajn i lecimy przeładowczą jeszcze do Kuby, bo u Kuby zostało jakieś 5 hektarów. Przyślą jeszcze jedną ciężarówkę, ale pojedziemy po prostu w razie czego, jakby miało nie wejść na tą ciężarówkę, to pojedziemy i zabierzemy przeładowcą tak, żeby dzisiaj po prostu stamtąd zjechać. Widzowie, patrzcie, jaka mgła, nie widać nawet drogi. Tam jest ściernisko, tu jest niby ściernisko, a tu jest teoretycznie asfalt. Nie? Panie Szymonie, jak jest?
Bardzo źle.
Bardzo źle. Jedziemy z akcją reanimacyjną dla Kuby. Jedziemy po ostatni zbiornik, nie?
Tak.
No.